Jesteśmy pod szczególnym atakiem od wczoraj. Ambasador Izraela zdecydował się zamiast wyrazić skruchę i przeprosić za mord, jaki został dokonany na działaczach organizacji humanitarnej, którzy zawozili konwój z żywnością dla głodujących Palestyńczyków ze strefy Gazy. Ambasador Izraela zdecydował się na atak na polskich polityków. Co ciekawe, na polityków i z lewej, i z prawej strony. Zostałem wczoraj wymieniony przez ambasadora Izraela i chciałbym wyrazić zdecydowany protest w ogóle wobec takiego stylu uprawiania dyplomacji, a także wobec miękkości reakcji najważniejszych przedstawicieli państwa polskiego. Nie powinno być w ten sposób, że prezydent wydaje oświadczenia, w których unika słowa mord, unika słowa zabójstwo, unika słowa Izrael. Właściwie czytając oświadczenia prezydenta można by odnieść wrażenie, że być może pan Damian, który był zaangażowany w ten wolontariat, zmarł śmiercią naturalną i po prostu panu prezydentowi jest smutno. Z drugiej strony mamy premiera, który w sposób tchórzliwy 30 godzin ponad zwleka z jakimkolwiek oświadczeniem, a jak już zabiera głos, to zabiera głos w sposób tłumaczący, że Polacy zasadniczo to są proizraelscy, więc drogi panie premierze, drogi panie ambasadorze, proszę nas nie atakować, bo my jesteśmy za Izraelem. Naprawdę Polacy nie są narodem, który musi jakiemuś innemu narodowi cokolwiek udowadniać i który musi komukolwiek tutaj się tłumaczyć. To izraelski rząd powinien się tłumaczyć za to, kiedy poniosą sprawiedliwość sprawcy tego mordu. Z prasy izraelskiej, trudno ją chyba oskarżyć o antysemityzm, wiemy już w tej chwili, że był to z zimną krwią wykonany mord na raty. Kolejne auta tego konwoju były ostrzeliwane, rannym uniemożliwiono wydostanie się, mimo że była to strefa, gdzie izraelskie służby i wojsko były informowane, że tam zawożona jest żywność, że to są działacze organizacji międzynarodowych. Mamy do czynienia, proszę Państwa, ze zbrodnią wojenną i to słowo niektórym nie jest w stanie przejść przez usta. Więc to, co wnosi Konfederacja Bezpartyjni Samorządowcy, to mówienie bez poprawności politycznej i otwartym tekstem o takich rzeczach. Potrzebujemy odważnych polityków na poziomie państwowym i odważnych polityków na poziomie samorządowym.